Na wsi, jak i w mieście go nie zabrakło.
Sklepu ten chleb. To jest tylko pewien fragmencik całego procesu, bo tak naprawdę to wszystko zaczyna się od tej ziemi, od trudu, od kurzu, od ciężkiej pracy. Ale mamy dzisiaj z nami znakomitych gości, którzy byli witani już w kościele. Natomiast również pozwolę sobie przywitać tutaj przed muszlą koncertową, ponieważ nie mam kartki, nie mam zapisane, mogę czasem kogoś przeoczyć, to bardzo za to nie przepraszam. Witamy serdecznie pana senatora Krzysztofa Słonia, który jest jak zwykle tutaj z nami. Bardzo nam miło. Witamy panią marszałek, panią Renatę Janik, również jest, o, widzicie, to, to, to znaczy mieć sprawnych urzędników. Dziękuję bardzo. Jest z nami również wiceprzewodniczący Sejmiku, pan Henryk Milcarz, jednocześnie prezes Wodociągów Kieleckich. Bardzo za to za obecność, za tę obecność dziękujemy. Tym, że chleb rodzi się najpierw na polu, dopiero później trafia do sklepu. Nasza ziemia w naszej gminie to, to nie jest grunt, który idealnie nadaje się pod uprawy rolne. I tak jak ksiądz proboszcz powiedział, że coraz więcej się domów to buduje, no bo tak to jest, bo ta ziemia kiepsko rodzi i naprawdę ci najbardziej wytrwali, ci najbardziej ambitni jeszcze prowadzą te gospodarstwa rolne, bo trudno konkurować z pierwszą i drugą klasą gleby. Także naprawdę wielkie słowa podziękowania dla nich za to, co robią. Trzeba sobie też powiedzieć, że te prognozy, które są, one nie są obiecujące. Wiadomo, rosną bardzo ceny wszelkich nośników energii, a to się przekłada na środki do produkcji, to się przekłada na bieżące funkcjonowanie. I rolnicy będą musieli sobie z tym poradzić. No bo cóż, no trudno sobie wyobrazić, wszystko jest ważne, ale chleb jest najważniejszy. Bo jeżeli będziemy mieli co jeść, to jest ta podstawa egzystencji. Jeżeli by tu się pojawiły problemy, zobaczcie, jaka panika wywołana została na rynku cukru, gdzie wszyscy kupili się rzucać, rzucili się kupować cukier. No i po co cukier tanieje? I to jest też taka mała nauczka dla nas wszystkich, żeby nie reagować aż tak bardzo impulsywnie na to, co się dzieje. Zachować ten spokój, bo to jest niezwykle w dzisiejszych czasach ważne. Nie wiem, czy powinienem mówić taką osobistą, zabawną historię, ale pojechałem do jednego sklepu, gdzie był limit zakupu sto kilogramów cukru, no i a ja mam pszczoły. No i musiałem kupić, po sześć złotych ten cukier tam był, kupuję sto kilo i mówię tak, żeby mnie tylko nikt nie zauważył, kto mnie zna. No bo kurczę, no to będzie dopiero sieje paninkę na rynku, co innego mówi, a co innego robi. No to chodzę do kasy, chcę płacić, a pani zza kasy mówi, No dobry wieczór, panie burmistrzu. Była bardzo późna godzina, no więc ja od razu się tłumaczę. Proszę pani, ja do tego cukru dziesięć kilo to mi na pół roku starczy albo dłużej, natomiast to jest dla pszczół. A no tak, to rozumiem. No więc to takie przykłady podaję. Proszę Państwa, więc w tej trudnej sytuacji również zawsze zachowajmy taką spokojną, zimną krew, bo naprawdę jest, bądźmy optymistami. Pewnie to wszystko może będzie trudniej, może będzie drożej, ale starajmy się jakoś za-, przetrwać. Wszystkim rolnikom jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę, żeby po pierwsze sprzyjała pogoda, żeby ta praca w gospodarstwie rolnym była bezpieczna, bo wiem, jak wiele wypadków się dzieje, z reguły z udziałem dzieci w tych gospodarstwach rolnych. Także, że tego wam, drodzy rolnicy, życzę. Zawsze ze strony samorządu lokalnego będziecie mieli wsparcie. No, ja sam jestem i z wykształcenia rolnikiem, i z urodzenia, no już teraz nie praktykuję, ale, ale rozumiem rolnictwo jak mało kto, bo przeżyłem te wszystkie etapy. Wiadomo, że teraz jest nowoczesna technologia, jest to trochę inaczej, jest to trochę lżej. Także drodzy rolnicy, wielkie słowa podziękowania i wszystkiego najlepszego dla waszych rodzin. Tutaj na ręce państwa starostów o tym mówię. Jest jeszcze, pod, jest jeszcze tu jakieś podpowiedzi są. Tak, mam jeszcze innych znakomitych gości, bo kto by takiego gościa nie zauważył, jak się byście obejrzeli do tyłu, to trudno go nie zauważyć. Serdecznie witam pana prezydenta Bogdana Wentę, prezydenta Kielc razem z małżonką. Panie prezydencie, są tutaj wolne miejsca. Zapraszamy serdecznie. Chodźcie, chodźcie, tutaj są wolne miejsca, chodźcie z przodu sobie siądziecie. No, ja mówię, że każdy go zauważy, no bo wzrostem na pewno tutaj góruje nad wszystkimi w sposób znaczący. Chodźcie Państwo, tu z przodu są wolne miejsca, zapraszamy. Bardzo się cieszymy. Chcę powiedzieć, że Państwo Wenta są również mieszkańcami naszej gminy. Także cieszymy się podwójnie, że mamy i prezydenta, i mieszkańców. Zapraszamy tutaj, panie prezydencie. Chcę również powiedzieć, jak już witamy, mamy zastępcę wójta ze Strawczyna. Serdecznie go witamy. Dziękuję bardzo, że z partner przyjaznej nam gminy tutaj pan do nas przyjechał. Jest z nami jeszcze nasz nowy prezes Zakładu Gospodarki Komunalnej, pan Zdzisław Zięba. Zupełnie nowa postać. Miło nam, że go
Szanowni Państwo, zapraszamy łabecanki do nas na scenę, zapraszamy łabecanki ze swoim wieńcem. Co to jest ośpiewanie wieńców? To jest prezentacja wieńca, pokazanie trudu rąk osób, które wykonały ten wieniec i wykonanie stosownej do tego pieśni, albo tradycyjnej, albo stworzonej na czas, na potrzeby właśnie, na potrzeby dzisiejszej chwili, dzisiejszej uroczystości.
Gości nie prowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie na Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie na Dziś mamy dożynki. Gospodarze święto, bo już w naszej gminie, bo już w naszej gminie słówko wystąpię to. Bo już w naszej gminie, bo już w naszej gminie słówko wystąpię to.